Być adwokatem kościelnym to całkiem przyjemna rzecz. Kontakt z klientem w perspektywie udzielenia mu pomocy bywa, a w zasadzie jest niezmiernie przyjemny. Pomagać ludziom w perspektywie dążenia do stwierdzenia nieważności małżeństwa to jeden z tych momentów pracy zawodowej, w którym dostrzega się rzeczywistość relacji dwojga osób zupełnie inaczej. Małżeństwo stron rozpadło się. Wielki dramat. A z drugiej strony przychodzi konkretna osoba i prosi o pomoc, ponieważ najczęściej nie zna się na prawie kanonicznym. Faktycznie prawo kanoniczne jest bardzo specyficzne, jest niszową gałęzią prawa, ba, nawet nie wszyscy świeccy prawnicy orientują się w niuansach i w kanonach prawa kanonicznego. Rola i funkcja adwokata kościelnego w procesie o stwierdzenie nieważności małżeństwa rozpoczyna się w zasadzie już w momencie, kiedy spotykamy się z osobą, która do nas przychodzi, prosząc o poradę, o rozeznanie. Rozpoczynamy rozeznaniem, czyli rozmową dotyczącą okresu, pewnie najpierw małżeńskiego, przyczyn rozpadu tego małżeństwa. I znając te przyczyny, zaczynamy w jakimś sensie jak psycholog chodzić w głąb, czyli cofać się do momentu zawarcia małżeństwa, a nawet wcześniej, do momentu przed zawarciem małżeństwa, do momentu, kiedy strony zaczynają się ze sobą poznawać. Ta perspektywa bardzo szeroka oceny, spojrzenia na to, jak tworzyła się ta relacja, jest niezmiernie istotna w perspektywie prawidłowej oceny, prawidłowego wymierzenia, prawidłowego określenia tytułów nieważności, z których będziemy mogli pomóc osobie w procesie o nieważność małżeństwa. Następnie analiza materiału, który strona nam dostarcza, pozwala nam sformułować i napisać skargę powodową, różnie nazywaną pozwem, prośbą.
Tak czy inaczej, to ona rozpoczyna spór, to ona rozpoczyna proces, wnosząc skargę do konkretnego sądu, rozpoczynamy faktyczną procedurę stwierdzenia nieważności małżeństwa. I dalej następują kolejne etapy. Kolejne etapy pomocy. Od przyjęcia poprzez powiadomienie stron, a więc tym samym adwokatów, pełnomocników, o faktycznym, formalnym przez sąd przyjęciu skargi powodowej. Udzielamy pomocy następnie przy przygotowaniu do przesłuchań stron, świadków, absolutnie nie instruując tym samym, co, jak zeznawać, co bardzo często jest zarzucane adwokatom kościelnym, jakoby mieli sterować stronami, tak by uzyskać tak wyczekiwaną nieważność małżeństwa. Jest to nieprawdą. Pomagamy rozeznawać i pomagamy przygotować do przesłuchania, ponieważ najczęściej te osoby nigdy nie były w sądzie kościelnym. Nie wiedzą, jak się zachować, nie wiedzą, jak odpowiadać, jak formułować swoje myśli, jak formułować swoją wypowiedź. I po to jest adwokat kościelny, by tę sytuację ogarnąć, przygotować i pomóc. I pomóc, by te osoby mogły złożyć jak najlepsze zeznania, ale w perspektywie tylko i wyłącznie najlepsze, czyli najbardziej merytoryczne, żeby nie umknęły żadne kwestie istotne dla procesu i dla argumentów, które są przytaczane w procesie. Następnie publikacja akt, a w zasadzie moment, kiedy możemy zapoznać się z dokumentacją. Przejrzenie akt sprawy, zapoznanie się, wyciągnięcie wniosków, co robić dalej, jak podejść dalej do sprawy, czy materiał dowodowy gromadzony do tego momentu jest wystarczający, czy też nie. Prawidłowa ocena pozwala dalej prowadzić proces aktywnie i prawidłowo. Co mam na myśli? Przede wszystkim to, że mając informację, co już mamy w aktach sprawy, co zostało wypowiedziane, możemy to w jakimś sensie skonfrontować z wypowiedzią strony powodowej, którą otrzymujemy od niej samej, kiedy to przedstawia nam swoją wizję relacji przedmałżeńskiej i potem małżeńskiej.